Cześć, siema, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzisiaj na Jasielskim Rynku relacje z imprezy. Na sam początek dla wszystkich czytelników strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Jeszcze kiedyś, dawno temu, takie serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy robiłem z drewna własnoręcznie, który to finał, to był chyba dwudziesty szósty finał. Teraz mamy trzydziesty trzeci finał, a więc proszę Państwa, jak zawsze, jak co roku na każdy wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, trzydziesty trzeci, kolejny, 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 oto ta muza. Jak co roku wielkie granie, wspomaganie, gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.